W czasie intensyfikującej się kampanii prezydenckiej Karol Nawrocki już jako znana publicznie postać znalazł się w centrum kolejnej burzy medialnej. Tym razem chodziło o sprawy majątkowe. Dziennikarze śledczy ujawnili, że Nawrocki jest właścicielem nie jednego, jak wcześniej deklarował, a dwóch mieszkań, a potem nawet i trzech w Gdańsku. Problem polegał na tym, że jedno z nich nie figurowało w oświadczeniach majątkowych, ani nie pojawiało się w jego wcześniejszych wypowiedziach medialnych, co od razu wzbudziło podejrzenia o próbę zatajenia majątku. Jak się później okazało, jedno z tych mieszkań zostało nabyte od 86-letniego mężczyzny, Jerzego Żywickiego, który miał wieloletnią historię współpracy z IPN oraz bliskie relacje z jego pracownikami. Transakcja według opublikowanych akt notarialnych była przeprowadzona w formie darowizny, co samo w sobie nie byłoby kontrowersyjne, gdyby nie okoliczności. Żywicki miał bowiem kilka miesięcy wcześniej publicznie chwalić Nawrockiego i wyrażać wdzięczność za opiekę i pomoc. Niektóre media sugerowały, że mogło dojść do zorganizowanego transferu majątkowego z pominięciem podatku od darowizn, co wymagałoby zgłoszenia sprawy do Urzędu Skarbowego. Z dokumentów, do których dotarły redakcje, wynikało, że żadnego takiego zgłoszenia nie było w wymaganym terminie. Opozycja i część środowisk obywatelskich nie miały wątpliwości. Nawrocki złamał zasady transparentności, które powinny obowiązywać każdego polityka i urzędnika państwowego. Publicznie zaczęto zadawać pytania, czy mieszkanie było faktycznie darowizną, czy może próbą ukrycia dochodu lub przeprowadzenia transakcji po cichu. Czy starszy człowiek działał z własnej woli, czy też był nawet nieświadomie elementem gry politycznej. Pod rosnącą presją medialną i społeczną Nawrocki zorganizował konferencję prasową, podczas której ogłosił, że przekazuje mieszkanie na cele charytatywne. Miało ono trafić do organizacji wspierającej seniorów. Ten gest miał zakończyć sprawę, ale w praktyce dolał tylko oliwy do ognia. Krytycy uznali ten ruch za z góry przygotowaną zasłonę dymną, mającą uspokoić opinię publiczną i odwrócić uwagę od pytania zasadniczego, dlaczego wcześniej nie ujawnił posiadania nieruchomości i dlaczego do transakcji doszło w tak nietransparentny sposób. W efekcie kontrowersji Nawrocki musiał mierzyć się nie tylko z zarzutami o hipokryzję, ale też z pytaniem, czy jako potencjalny reprezentant Polski w strukturach europejskich może być traktowany jako osoba w pełni wiarygodna i przejrzysta. Choć formalnie nie złamał prawa, dla wielu wyborców to właśnie te szczegóły budowały obraz człowieka, który mówi jedno, a robi drugie. Polityka, który publicznie głosi wartości, a prywatnie działa według zupełnie innych reguł.